Witajcie, kochani. Dziś witam Was przy naszym, to nie jest skalniak, tylko bardziej taki kwietnik, w którym jest dużo kwiatów, których nie może zabraknąć w ogrodzie permakulturowym. I dzisiaj właśnie o takim kwiatku chciałabym Wam opowiedzieć, czyli będzie rzecz o łubinie. Dlaczego łubin jest kwiatem, który występuje niemal we wszystkich ogrodach permakulturowych, a warto też, by zagościł w każdym ogródku, ponieważ bardzo dużo dobrego może zrobić i dla gleby, i dla innych roślin, które w jego pobliżu rosną. Łubin jest rośliną, która upiększa ogrody swoimi pięknymi kwiatami, swoją taką strzelistą posturą powoduje, że jest widoczny z daleka i tak jakby wita nas w ogrodach. Łubin niektóry, dla niektórych jest bardzo znaną od dawna rośliną czy kwiatem. To jest taki kwiat z ogrodów naszych prababć. Natomiast niektórzy mogli nawet o łubinie nie słyszeć, zwłaszcza osoby młodsze, dlatego że rzadko o łubinie się wspomina, w przeciwieństwie na przykład do żywokostu czy do aksamitek, to są, czy nagietków, to są bardzo znane kwiaty, natomiast łubiny może już nie. Nasze łubiny są malutkimi roślinkami wysadzanymi z rozsady, choć łubin lepiej rośnie, podobno tak się twierdzi, z nasion. Myślę, że tak jest rzeczywiście, bo gdy włożymy nasionko do ziemi wczesną wiosną albo późną jesienią, to zanim będzie ten moment, kiedy rozsada może, gdyby była rozsada, trafić do gruntu, to już to nasionko będzie wiedziało, kiedy ma wykiełkować, rośliny jakoś to wiedzą i łubin z nasion będzie już o wiele większy, aniżeli właśnie ten łubin z rozsady. Ale zobaczcie, jakie on ma właśnie piękne listki, a już niedługo będzie rosła ta wspaniała łodyga, na której będą te różnokolorowe kwiaty. Mogą być one żółte, fioletowe, niebieskie. Odmian łubinu jest bardzo dużo na całym świecie. Są też odmiany karłowe albo też kolczaste, ja takich nie znam. Łubin wąskolistny, łubin niebieski, one są bardzo popularne w Polsce. Inny podział to jest na łubiny słodkie i na łubiny gorzkie.
Łubin pochodzi z Ameryki Północnej, z Australii, z Nowej Zelandii. To jest stosunkowo młoda roślina, jeśli chodzi o Europę, bo została sprowadzona do Europy zaledwie w tysiąc osiemset dwudziestym roku. Dlaczego łubin jest ważną rośliną w ogrodzie? No, jest ważną rośliną też między innymi dlatego, że nie ma jakichś dużych wymagań glebowych i bardzo dobrze rośnie na słabych glebach piaszczystych, czyli na takich glebach, jakie tutaj u nas są. Oczywiście na lepszych glebach też będzie rósł, no ale to jest ważne, że nie ma takich dużych wymagań. Jego palowy, głęboki korzeń spulchnia glebę, powoduje, że dzięki niemu tworzą się takie korytarze powietrzne i dzięki tym korytarzom powietrznym właśnie gleba jest bardziej natleniona. To jest bardzo ważne, żeby mogła ona zyskiwać na żyzności. Łubin należy do roślin strączkowych, tak jak na przykład orzeszki ziemne albo soja, tyle że nie są to rośliny bardzo znane w naszym, na, na, w naszych uprawach. Bardziej zaliczylibyśmy więc, czy podalibyśmy przykłady e, roślin z tej grupy, to będzie fasola, to będzie bób czy groszek. W związku z tym jest to roślina, która powoduje, że inne w sąsiedztwie rosnące rośliny mogą łatwiej pobierać azot z gleby, co jest istotne w tym momencie, kiedy rośliny tworzą masę zieloną. I rzeczywiście, jeżeli w jednej grządce uprawiamy roślinę właśnie, która potrafi pobrać azot i udostępnić go w takiej formie przyswajalnej przez inne rośliny, to te rośliny lepiej rosną, co widać na przykład na naszej grządce pomidorowej czy ogórkowej, gdzie obok tych warzyw jest po prostu szpaler groszku. Myślę, że w przyszłym roku może to być szpaler właśnie łubinu. Oprócz tego łubin jest taką rośliną też i bezobsługową, dlatego że nawet nie wymaga podlewania. Jeśli już się ukorzeni, gdy sadzimy na przykład rozsadę, bo gdy wysiewa się z nasion, no to nie ma tego okresu ukorzeniania się. Zanim w ogóle wytworzy się część nadziemna, to już ta część podziemna jest, prawda? Ale gdy sadzimy rozsadę, to w momencie, kiedy ona się ukorzeni, praktycznie rzecz biorąc, można zapomnieć o łubinie, o podlewaniu go, czy nawożeniu, bo też tego nie wymaga, a w zamian za to możemy cieszyć się jego pięknymi kwiatami.
Łubin należy do roślin wieloletnich, czyli jest byliną. Jeżeli raz zaprosimy łubin do naszego ogrodu, to on będzie już co roku się odradzał. W tym miejscu, w tamtym miejscu będzie dla nas taką niespodzianką, gdzie w kolejnym roku pojawi się łubin. Łubin właśnie z tych nasion odradza się przez kilka lat. To trwa około dziesięć lat, po czym zamiera. Dlatego wtedy trzeba będzie łubin o-, odnowić. Bardzo mało osób wie, że są takie roś-, takie odmiany łubinu, które są jadalne. Łubin generalnie uważa się za roślinę niejadalną, ponieważ zawiera w sobie dużo toksycznych związków, alkaloidów, ale nie, musi, nie mówimy tutaj o wszystkich odmianach łubinu i o tej części nadziemnej, mówimy tylko o jego nasionach. Nasiona łubinu, może w Polsce one nie są takie popularne, zwłaszcza nasiona łubinu słodkiego, są w wielu krajach wykorzystywane do potraw. Głównie to są potrawy dań wegetariańskich, chociaż nie wszystkie, i stanowią bardzo dobre źródło białka właśnie w tej wiedzie, w tej diecie wegetariańskiej. Ty, kochanie, słyszałeś o tym, żeby jeść nasiona łubinu?
Kompletnie nigdy o tym nie słyszałem.
Łubin czy nasiona łubinu można wykorzystywać w kuchni podobnie jak nasiona ciecierzycy czy nasiona soi, tyle że te tylko moczymy, na przykład przez noc, a nasiona łubinu słodkiego zaleca się, żeby kilka dni moczyć w solance, czyli w wodzie z solą, i moczymy cztery pięć dni te nasiona i każdego dnia odlewamy wodę, zastępując ją kolejną porcją świeżej, takiej no, czy nowej, nowej mieszanki. Dopiero wtedy, po tych kilku dniach moczenia, gotujemy łubin minimum przez dwie godziny. On podobnie jak właśnie czy ciecierzyca, czy soja, ma bardzo twardą skorupkę. Podobnie też zresztą jest w przypadku na przykład fasoli, takiej, no tej twardej, tej suchej. I gotujemy do miękkości przez dwie do trzech godzin i dopiero później jest to surowiec do tego, żeby przygotowywać z niego potrawy. Co można zrobić z takich moczonych i ugotowanych nasion łubinu? No, tutaj nas może ograniczać tylko fantazja. To, co możemy zrobić z, cieczy, z ciecierzycy, czy z soi, albo z fasoli. Możemy zrobić na przykład z tego kotlety, możemy dodać do zupy. Jeżeli ktoś je mięso, może być to dobrym dodatkiem do jakiejś potrawy mięsnej. Można też y, zrobić z tego przekąski, dodać y, do sałatki.
Praktycznie rzecz biorąc jest to nieograniczona, nieograniczone są możliwości, ale tutaj zapisałam kilka przykładów, że na przykład w Portugalii łubin, ten słodki, jego nasiona, po tej wstępnej obróbce podawane są jako dodatek do piwa, czyli musi być bardzo popularny właśnie w tamtej kuchni. Ja nie byłam nigdy w Portugalii, nie znam tej kuchni. W Egipcie nasiona łubinu są bardzo popularną uliczną przekąską. A na przykład we Francji i w Niemczech mielone ziarna dodaje się do mąki i potem z takiej mieszanki wypieka się chleby, ciasta czy też smaży się naleśniki. Podobno też bardzo smaczny jest łubin kiszony.
I to jest właśnie ten łubin, czy to jest jakaś inna odmiana łubinu?
Nie, to, to jest łubin. W Polsce generalnie uprawia się łubin wąskolistny, łubin trwały i łubin niebieski najczęściej. Musielibyśmy mieć jakąś specjalną odmianę łubinu słodkiego. Ale teraz już to wiedząc, możemy wyposażyć się w takie nasiona i zrobić uprawę łubinu. To by było coś bardzo fajnego, bo tak jak próbowaliśmy właśnie z nasionami czy z kolbami kukurydzy czarnej, która też zastępuje na przykład ciecierzycę po namoczeniu, tak możemy też wypróbować uprawę łubinu na większej powierzchni. I też słyszałam o tym, że w niektórych polskich sklepach można kupić łubin w słoikach, gotowy do spożycia. On jest właśnie w takiej specjalnej solance. I myślę, że to jest roślina, która Ciebie szczególnie zaciekawi, dlatego że właśnie w większości odmian jest ona traktowana jako niejadalna, oprócz właśnie tego łubinu słodkiego. I ty, zresztą my oboje, ale szczególnie ty uwielbiasz kiszonki, więc takie nasiona kiszone łubinu też mogłyby być dobre. I myślę, że poszukamy tej odmiany łubinu słodkiego, żebyśmy mogli uprawiać go w ogrodach. I kochani, tak jak właśnie mówiłam, jest to roślina, która głównie ze względu na te umiejętności spulchniania gleby, rozbrylania jej, napowietrzania czy dostarczania azotu dla innych roślin w sąsiedztwie jest bardzo pożądaną rośliną w naszym ogrodzie. No nie wspomniałam jeszcze o tym, że też to jest roślina, która jest kochana przez zapylacze. Dlatego też z tego powodu powinna być na naszych działkach i na, czy w ogrodach. I na tym e, może jeszcze na koniec rzućmy okiem na nasz ten kwietnik, czy jak ty to nazywasz, nie? E, jak nazywasz to kwietnikiem?
Ikiem, tak.
Mhm.
To tutaj mamy właśnie zbiór roślin, które są no, częścią ogrodu permakulturowego, bo oprócz wspomnianych łubinów, które tutaj są, mamy ogóreczniki. Zobaczymy, jak można rozpoznać rośliny bez kwiatów jeszcze. Tutaj są ogór-, ogóreczniki. Tutaj są żmijowce, to są te żmijowce zwyczajne. Tutaj mamy jeżówki, to są te. Aksamitki, wilec pierzasty, który jest tutaj, chabry, goździki takie niskie. To jest złocień właściwy, wczoraj go tutaj ci dosadziłam. Tutaj mamy lwie paszcze, czyli też wszystko kwiaty prawie z ogrodu babci. Wysokie aksamitki, które mają taki niespotykany kolor kwiatków. Rumianki i znów aksamitki i tu już się chyba powtarzamy. Łubin, szczególnie polecana przez nas roślina, którą zapraszamy do naszego ogrodu na wiele, wiele lat.
W każdym kącie, w każdej chwili mogę znaleźć klucz do drzwi. Kot w komórce, spryt w jaszczurce, w tym istota okej tkwi. Dokąd zmierzam, po co żyję? Tu odpowiedź prostą mam. Sens istnienia dziś odkryję. Świat jest światłem, które mam. Jest okej, jest okej. Świat się cieszy z pracy mej. I'm okay, I'm okay. World is happy in this way. Come and stay, join my way. Ciesz się ze mną, baw i śmiej. Make okay, walk this way. Miej swą korzyść z pracy mej. To, co widzę, to, co czuję, tworzy mój konkretny byt. I w tym bycie się znajduję. Zmierzam wprost na szczęścia szczyt. Tak wygląda ludzkie życie. Jesteś okej, jeśli chcesz. Żyjesz w dole lub na szczycie. W każdej chwili i w tej też.
Jest okej, jest okej. Świat się cieszy z pracy mej. I'm okay, I'm okay. World is happy in this way. Come and stay, join my way. Ciesz się ze mną, baw i śmiej. Make okay, walk this way. Miej swą korzyść z pracy mej. Jest okej, jest okej. Świat się cieszy z pracy mej. I'm okay, I'm okay. World is happy in this way. Come on, stay, join my way. Ciesz się ze mną, baw i śmiej. Make okay, walk this way. Miej swą korzyść z pracy mej.